Ja nie wiem.
Wiesz co, Ale ja wolę tego Graspa stakować ogólnie razem z tym itemkiem, tak wiesz.
weź Graspa.
Sporo HP to daje, mi się wydaje, jak w mele się prokuje, to no w porządku.
To jest prawda. O, leak.
Aha, a co tam było?
Nie wiem właśnie.
<laughs> Czekaj, czy...
IP chyba.
Wiesz co? To może nie będę pokazywał tego ekranu, bo tam różne rzeczy mogą być.
<laughs> No dobra.
Nie, spokojnie, nie ma tam żadnego dziecięcego porna ani...
Ale teraz już tylko gra jest, teraz już tylko gra jest. Mamo ci odpala, ogarnij się. To teraz ci przeczytam. Nie, zrobię tutaj po prostu dla lekcji, że tak powiem. Za przykład posłużysz. Napiszę tak. Ola. Kurwa, całe łóżko ze spermą ujebane. To jest twoja poprzednia wiadomość. I twoja kolejna. O kurwa, nie trafiłem. Ja pierdolę, nie trafiłem Q! No nie wierzę. Wczoraj skostowaliśmy, bo piekły ciasteczka, tak? Pierniczki piekły.
Arquela. Wow, jaki ma łańcuch.
No, na bogato. Dla Arquela.
Z łańcuchem? Perły. O! No dziękuję, dziękuję dziewczyny.
Takim łańcuchem.
No i która go schrupie? Dobra, żartuję.
Dedykacją. Mogę mu wysłać pocztą.
Nie, wystarczy, że zjesz. Kasia, ja będę zadowolony.
Czuję się patriotą. Kocham Polskę, to...
A czy dzieci, które były gwałcone za czasów panowania Jana Pawła II, wybaczyły swoim
no, co się
Ja pierdolę.
oprawcom i ukrywaniu pedofilii w kościele?
Ciężko za 10 zł chyba już kupić. Pryncypałki. 4 harnasie. Ej, ale na przykład moim zdaniem, gdybym Paulina kupiła właśnie Minimajkowi 4 harnasie zapakowane ładnie w kuferek, czy to byłby zajebisty prezent?
Na Twitterze o Ukraińcach?
Będzie coś odklejonego.
Czekaj, zaraz ci wyślę.
Prezenty kupiłem na święta? Nie, nie kupiłem jeszcze.
On tak dużo kurwa spamuje. O! Porównał Ukraińców do Krzyżaków, patrz.
<laughs> Widziałem oryginał tego filmiku wczoraj, sobie włączyłem.
Nie płacz! Nie płacz! Śmiej się!
Pojebane trochę, co? Zobaczcie, jaki jest zrozpaczony. Aż szkoda czasem się to ogląda tak dziwnie.
Tańcz, rozbieraj się i dupę pokazuj ludziom.
Wysłał ZP8.
Kurwa, no nie mogę go zabić, ja pierdolę.
Mordowa czarny raz, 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 mordowa czarny raz.
Czemu to leci cały czas?
Nie, przepraszam, nie! Kurwa, co ty powiedziałeś? Przepraszam!
Więc niekiedy jak bierzesz taką bardzo early game'ową postać, to typa dusisz od pierwszych leveli. Ale wtedy powstaje taka frustracja, że jak grasz zawsze agresywnie, na przykład cię kampią.
Ale tak samo jak kogoś na Florydzie, czy nie?
Czy kto na Florydzie?
Tak samo?
Że tak samo co? Nie czaję.
no Dusisz.
Czy dusisz? No czy tak jak na Florydzie, jak duszą? Ja nie wiem, tak duszą na Florydzie. Może tam ćwiczą takie ciosy, bo to rozumiem o jakichś sztukach walki, duszenie MMA, tak?
No tak, tak, oczywiście.
Nie wiem, czemu tam szkołę wymieniłeś, no ale no możesz tak, no jeżeli mniej więcej o to chodzi. Żeby przeciwnik nie mógł złapać oddechu. Żeby się, wiesz, męczył po prostu. I zobaczcie, bo ktoś tu mówi tak. No najgorsze, że dzieciaki to oglądają, ale nie dobrze dzieciaki to oglądają. No i zobacz, chłop kurwa kupił bardzo drogie prezenty, no bo tu apart, powiedzmy sobie dla przeciętnego takiego, wiesz, zjadacza chleba. Przejęzyczyłem się, przepraszam. Nie chciałem, nie, w ogóle nie miałem tego na myśli. Przejęzyczyłem się, przepraszam. To nie o to chodziło. Chodzi o to, że kupił dużo różnych rzeczy, no i też pokazuje to sytuację, że wiecie, a to mam, a...
Ale pomocy!
On udaje, kurwa, no.
No nie! Karl, proszę, proszę, daj! Tarczy, czemu ty mi tarczy nie dałeś? No karmą!
Dobra, jungle gap.
Co ty odpierdalasz?
Jungle gap jest. Gdzie jest mój dżungler, kurwa, no?
Ja pierdolę, co ty robisz tą Kianą? Dlaczego ty mi linię?
Karma jest ze złego zodiaku, nie współpracuje chyba tutaj z lwem.
Czemu ty nie
Ja rozumiem, że ty jesteś kurwa z lipca i mamy kurwa grudzień, ale chłopie!